To one produkują paliwo, które napędza dosłownie wszystko.
Ale zaraz, to nie wszystko, bo one nie są tylko takimi prostymi fabrykami prądu, o nie. To są prawdziwe centra dowodzenia komórką. Metabolizm, odporność, hormony, one wszędzie maczają swoje palce.
A spójrzcie na to, aż 20% całej energii. Tyle pożera nasz mózg. To doskonale pokazuje, jak bardzo jest on od nich zależny. Jeśli zależy nam na jasnym umyśle i dobrej koncentracji, nasze mitochondria muszą działać na pełnych obrotach.
Okej, wiemy już, że mitochondria to nasi superbohaterowie, to teraz zobaczmy, jak stres staje się ich arcywrogiem, bo właśnie tutaj, na tym poziomie, zaczyna się cały dramat.
I tu musimy coś bardzo ważnego rozróżnić, bo jest stres i stres. Ten pierwszy, taki na chwilę, wiecie, sprint do autobusu, super, mobilizuje. Ale ten drugi, ten, który sączy się powoli przez cały dzień w pracy, w korku, on jest jak trucizna.
I tu dochodzimy do sedna. Do tego cholernego błędnego.